Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii z Assassin's Creed 4 Black Flag. Zadałem pytanie na Facebooku, jako że nie wszyscy lajkują mojego Facebooka, znajdziecie link do niego w opisie, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi pytaniami, odcinkami i z całą resztą konkursów, giveawayów i tak dalej, to zapraszam właśnie tam, na Facebooka. Nie wiem, czemu pokazuję palcami, może nie ma kamerki żadnej, ale co tam. A tymczasem rozpoczynamy nową grę w Assassin's Creed i 4, tylko nie wiem, zrobię sobie może Zirael, żeby nie było. I lecimy. Jeszcze jakieś zapisywanie? Okej. Zobaczmy, co się będzie działo. No, na razie dzieje się więcej save'ów, no ale co tam.
Hold fast! She's on us! Can you see her? Man the cannons!
Wow. Poruszamy się.
Our helmsman's dead! Someone take the wheel!
Okej. Sądzę, że to o mnie chodzi.
Kenway!
Tak, to ewidentnie o mnie chodzi. Interakcja. Mogę skręcać. O. Salwa. Okej. Jakoś to trzeba... O! Dobry strzał. Kręcamy. No, no, prawie. Wow, ale mgła. Nic nie widzę. Nic. Jest. Kiedy ja wiem, że oni są załadowani czy coś. Kręć w drugą stronę, Kenway. Namierz się, namierz się. Dobity.
Tam coś dużego. Tam coś dużego płynie. Wow, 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 ale dodge. Oj. Które to były folgierze? Też nie trafiłem. Jest, jest, siedzi. No kiedy ja mogę strzelać? Jakieś info? O, to jest folgierz. Dobra. Tam jest folgierz. Obróćmy się. Ci tam krzyczą, w ogóle dziwnie się... Nie no, spoko, spoko początek. Ja dostał, dostał. Ja też dostałem. O, powinien już teraz umrzeć. Teraz już jest mój. No i padło. No i padło! Pierwszy statek zatopiony. Znaczy pierwszy taki większy.
The magazine! It's going out! Douse the flames! Get in there, you mongrel!
Assassino! Assassino.
Is it dangerous? Edward.
Hmm?
Privateering, is it dangerous?
Wouldn't pay so nice if it weren't.
Why not sail with the King's Navy, earn a proper wage, sail under gentlemen?
Sod the Navy's gentlemen. For every shilling I'd earn, the captain gets 600. That's no way to earn a fortune.
We don't need a fortune.
It's not about need, Caroline. I want food that don't make me sick. I want walls that hold back the wind. I want a decent life.
How long would you be gone with these privateers?
A year, I reckon. Two at the most.
All right, no more than two. Promise me.
Jak pewnie słyszycie, gram na angielskiej wersji językowej. O, dobra. Gram na angielskiej wersji językowej, bo wolę jednak osłuchiwać się z tym językiem i mieć polskie napisy. A tu tymczasem jesteśmy... Wow. Wow. Jak to fenomenalnie wygląda. Naprawdę Ubisoft się postarał. To jest po prostu piękne. O, dwie szable. Ale to pięknie wygląda. Ja nie wiem, jak mój komputer to wytrzymuje na razie. 30 klatek niby jest, ale jak będzie większa akcja, może być problem. Ale to po prostu jest fenomenalne. To tak... Nie, sami widzicie zresztą. To są maksymalne detale.
Was it good for you as well?
Havana. I must get to Havana.
Well, I'll just build us another ship, will I?
I can pay you. Isn't that the sound you pirates like best? 100 escudos.
Keep talking.
Will you or won't you?
You don't have that gold on you now, do you?
Bloody fucking pirates!
I'm on to you, Sneaksby!
No okej. Tu chyba nic nie ma. Aczkolwiek przebiegnę się.
Come on, mate. We're off to a bad start.
Nie, tu nic nie ma. Wow. A szukaj asasyna. Wygląda na... On jest asasynem, a my... My nie. Czy my... Okej, pobiegłem nie w tą stronę. Czy my jesteśmy po prostu piratem, tak? Spoko, bardzo mi się to podoba. Znaczy, bardzo mi się to podoba. Ja po prostu wiem, że to się zmieni. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ale podświadomie to czuję, bo czymż by był Assassin's Creed bez
It's 100 leagues or more to Havana. Will you walk that distance?
Gdzie mam się spinać? Tu. Ładne, i w ogóle tu są jakieś budynki. Czy coś, a... Wygląda to na taką... Na środek takiej puszczy. Tu? Nie. Biegnij. Ej, tu jest ten. Tu jest... Punkt synchronizacji, z tego co widzę, tam wyżej. Tu jest jakieś ognisko. Tu jest coś. Chyba poszedłem nie w tą stronę, w którą miałem iść. Wejdę sobie jeszcze raz na górę. Hoppa, hoppa. Tam do środka może wejdę. Nie no. Tu miałem iść chyba. No tak. Jednak Assassin's Creed, tu można się było tego spodziewać. O. Okej. Ciekawe. Duże urozmaicenie w stosunku do poprzednich części. Ładnie to... Znaczy jest zmiana takiego, nie wiem, krajobrazu, no co widać to na pewno, ale czegoś jeszcze. Ciężko mi to w tej chwili to określić. Musiałbym nad tym pomyśleć. O. Synchronizacja. No wejdź tu! Czy ja mogę synchronizować? Nie chcę zeskakiwać. Dobra, skocz.
Posh git. Where's he running to?
Tam jest skrzynka. Ja chcę tą skrzynkę. Daj mi ją. Daj mi. Daj mi. Przeszukać skrzynkę. To śmiesznie ją przeszukał. Tak po prostu tam coś jeszcze jest. A to nie, na tym poziomie w tym. Czy to jest... Tu? Nie. To jest... Tu? Nie, o, widzę. Wow, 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 wow. Spinaj się. Tam. Jak tam wejść? Tam jest małpa na górze. Widzicie tą mapę? Dobra, nie wiem jak to wziąć, biegnę dalej. Fuck it. Tu jest jakieś... Są jakieś łapki, tu skrzynki kolejne. No, przeszukaj. I znowu z buta, znowu pieniążki. Tu jest jakiś znaczek, tu o. Mogę skurować zwierzę. A to było w trójce. Kość. Skóra dzika. Dziki w takich warunkach, no spoko. Nie mam pytań. Na razie biegnij, Kenway. I do góry. Hop. Nie, jeszcze może skakać wysoko. Wow. Co
We could work together on this.
Skoczył. Spoko. Już powinien dawno stąd uciec. Ale... No skocz. No i ładnie. O to chodziło.
Keep your distance!
Okej. Zabij asasyna. No dobra. Długo mi nie musieliście o tym mówić. Znaczy, nie trzeba mi tego dwa razy powtarzać, bo na początku miałem go tylko gonić. Wziął te szable. Myślałem, że mogę po prostu go zabić, bo o, zabójstwo. No właśnie, myślałem, że to jest ikonka, że już mogę go zabić. Ale jednak nie. Wolno on biegnie.
Imbecile!
Oj, taki dziwny lag, ale to było łatwe. I szybkie. No i nawet przyjemne.
Senor Duncan Walpole, I accept your most generous offer and await your arrival with eagerness. If you truly possess the information we desire, we have the means to reward you handsomely. Though I will not know your face by sight, I believe I can recognize the costume made infamous by your secret order. Therefore, come to Havana in haste, and trust that you shall be welcomed as a brother. Su más humilde servidor, el gobernador Laureano Torres y Ayala.
Mr. Walpole, let's collect your reward.
Czy on wywalił właśnie ukryte ostrze? Albo coś z tajnych broni asasynów? Dobra. Okej. Wow, tu są jakieś Brytyjczycy. A tu jest skrzynka na dole.
That screw will do me just fine.
Okej. Czy ja tu mogę gdzieś skoczyć? Czy ja tu mam po prostu zejść? Tam mogę zejść. To było dobre. Czy to było wystarczające? Tu. Uwaga. Hop. No wchodź tu. O. I uwaga, skrzynka. Kto by się spodziewał tego, patrząc na mapę i w ogóle.
Dobra. Strasznie szybko wysechł. A i mam się tutaj skradać niby. A mogę wszystkich zabić? Bo ja bym to właśnie...
Commodore's gone ahead to Kingston. We're to commandeer this lubber's ship and follow.
To bym proponował.
Sorry, Kingston? No, our destination is Havana. I'm just a merchant.
Quiet, you bleeding pirate. You'll hang for the mess you made out there.
Sir, I had nothing to do with this attack. My crew and I have merely anchored to water and resupply.
Dobra. Strefy śledzenia. Okej.
Hold it! Stop them!
Oni uciekają.
Give me one reason I shouldn't bend your skull.
Strzelają do nich.
Take my sugar! Take anything you like!
Come here, come here. No chodź.
I'll pay you! Anything you like!
No i martwy. On nie reaguje.
Oh, God. Oh, God!
Gdzie są jakieś te... Wow, w tym też się mogę chować. Ej.
Take my sugar! Take anything you like!
Spoko. To jest piękne. To jest po prostu genialne. Najlepsza część chyba się zapowiada.
Ah, I'll pay you! Anything you like!
Co tam? Tam jest żółw! Tam jest żółw!
Oh, God. Oh, God!
Zabij go. Zabij go. Zabij go też. Dobra. Mogłem tego uniknąć zapewne, ale... Ale czemu nie? Mogę ich zabić. Kontra. Ścierwojadzie. Umrzyj! Umarłeś? Umarłeś. To było bardzo efektowne.
Take my sugar! Take anything you like!
Nie chcę twojego... Mogę ich przeszukać? O, jest. Przeszukaj. Na początku pieniądze się przydadzą. O nie, dobra, jednak się nie przydadzą.
Ah, I'll pay you! Anything you like!
O, tu coś. Skrzynki. A, dobra, interakcja.
By God's grace, sir, you saved me. A profusion of thanks.
Is that yours?
It is my vessel, yes. But here lies its poor captain, and I have no art for sailing.
I can pilot her myself, no mind.
You don't mean to abscond with my ship, do you?
I'm Duncan. What's your name, friend?
Stede Bonnet.
Well, Mr. Bonnet, let this stay twixt us. But I'm on a secret errand for His Majesty the King, God save him, and I must get to Havana with speed.
Ah, oh, that is a relief, sir. Havana is also my destination. Our ways lie together.
Natural allies, then.
Ah, you put me at ease, sir. To think I took you for a pirate when you first appeared.
Did you?
Yes. You have an uncommon way of handling yourself. Quick and easy, if I may say. Gave me quite a fright. But all things considered, I think it's turned out to be a rather fortuitous day, hasn't it?
No cóż. On chyba się domyśla prawdy. O.
Lacking a rowboat, I'm afraid we'll have to swim to my ship.
Hardly the worst thing to happen.
Tu coś jest. Tu coś jest. Tu jest coś. Interakcja. Część mapy. Uwaga, mamy mapę skarbu. Dobra, nie chcę jej na razie wybierać. Niech sobie tam gdzieś będzie. O Jezu, wybrało. Moment, moment. Czyli to jest ten z wodospad po prostu, tak? No mi się wydaje.
Oh, this is difficult. I should have taken the
Ale przeszukam jeszcze tą lokację tutaj. Bo faktycznie coś może tu być właśnie. Mamy kolejną skrzynkę. Mamy tu coś jeszcze chyba. Wow. Tu coś jest. To kopa. Dobra. Czyli tu jednak to nie była ta skrzynka tam. Znaczy tamta skrzynka. Za wodospadem. Tu jest regularny skarb. No, pokaż go. Tu dostałem 1500 tych waluty. Nie wiem, jaka to jest waluta. Skudy, coś takiego na E, tak mi się wydaje przynajmniej, tylko nie wiem, czemu jest R. Dostaliśmy też achievementa od Ubisoftu w międzyczasie na Uplayu. Tu są jakieś żółwie. Dopłyniemy do statku i myślę, że będziemy odcinek kończyć. Zobaczymy zresztą, jak wyjdą cutscenki, bo nie chcę ich tutaj za bardzo rozciągać w czasie. I no, płyń. Płyń, chłopie, płyń. A, tam są goście jeszcze, no spoko. Myślałem, że sami będziemy musieli sterować tym statkiem. Znaczy, wszystko samemu robić, ale tam są jeszcze jacyś żywi, więc nie ma problemu. Tu jest wejście.
Jest ich tu paru. Spoko. Przejmij ster.
Unfurl mains, let's move!
Welcome aboard, Duncan. She's a modest schooner, but well suited to my purpose, trafficking cargo from my plantation and such.
She'll do fine. There's a strong wind now. Let's strike to full, shall we?
Dobra. Pamiętam, że w trójce było też pływanie. I jest to całkiem spoko.
Ah, there's a tug of the wind at my hair. Ah, I find a bracing comfort in the feel and smell of the ocean, the raw stink of possibility.
Stopy mu dyndają w powietrzu.
That's a top way of seeing it, mate.
Kamracie. Kamracie to jest takie typowo pirackie, tak mi się wydaje. Więc powinien się już zorientować.
We've really opened it up now, haven't we?
Ale co tam?
<laughs> Ha ha!
Skręcaj! Dobra. Tu jest jakaś ta.
Those sailors were quite animated by the idea of pirates roaming these waters.
Wolę to ominąć.
Is it a real danger, do you suppose?
A possibility. But most pirates stalk the windward passage between Cuba and Hispaniola.
No, jaki obeznany.
Oh, I see. Yes, that is a bustling strait.
Wykręcamy.
Stand up!
But I shouldn't worry about being waylaid by pirates, truth be told.
I znowu...
My ship is small, and I have nothing of immense value. Sugarcane and its yields, molasses, rum, that sort of thing.
There's not a pirate living who'd turn his back on a keg of rum.
Tam bym chciał przepłynąć pod tym.
Well, yes. Yes, I suppose that's true.
Ale nie ma opcji chyba. Na pewno nie tym statkiem, który jest dwa razy wyższy przynajmniej od tego. Dobra. Weźmiemy może szeroki łuk. Nie będę tutaj zwalniał. Wyrobię. Wyrobiłem. Wyrobiłem. Jestem dobrym. Wow. Awesome. Takie random eventy też są fajne. Czemu tam woda przenika? Dobra, nie mam pytań.
You're a natural sailor, Duncan.
I did a decent trick at the helm some time ago. 2 years before the mast as a privateer.
Dash my buttons. Your life seems a grand one, if I may say. So full of adventure. How marvelous.
I've seen my share of strangeness, I.
Fantastic work. Very promising.
Okej. Czyli pierwszy etap mamy za sobą. Zobaczmy, co teraz nam powiedzą. O, jeszcze sprint.
All right, easy now. There you go. Welcome back. Well, your numbers look good. Now let's make sure we didn't break your brain, all right? I need you to move your head and look at these lights just here.
No okej, jakieś dziwne testy.
Look up.
O.
That's it. Down.
Lampki.
So far, so good. Let's get you up.
W, W, W.
So, welcome to the Sample 17 project. Before you get started, you're gonna need this. There you go. Testing, testing, 1, 2, 3. Hello, bonjour. C'est bon? It works?
No i dobra. Dostaliśmy jakieś śmieszne te...
All right, let's take a walk. Your file says you've done some memory research before, but not to this extent, which is
Śmieszne rzeczy. Ten etap zaczniemy w następnym odcinku, myślę. Mam 25 minut, jest to taki fajny czas. Był save, jak widzieliście, tam było takie okienko zapisywania. Mam nadzieję, że to o to chodzi, że tutaj będzie save, a jak nie, to po prostu przejdę jeszcze raz ten fragment i po prostu zacznę później nagrywać. Bo Assassin's Creed 4 zapowiada się naprawdę obiecująco i planuję wrzucać go wam codziennie. Nie wiem, jak to wyjdzie, ze względu na to, że mam próbne matury w przyszłym tygodniu i nie będę miał za bardzo czasu, chociaż zobaczymy, zobaczymy. Wszystko jest kwestią właśnie tego, jak to sobie teraz w weekend rozplanuję. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli chcecie, żebym kontynuował tę serię, dajcie mi jakiś znać łapką, komentarzem, najlepiej tym i tym. Zapraszam na fanpage'a. No i to tyle. Trzymajcie się. Cześć!